Cześć ludzie i dzisiaj gramy w CS-a. Dobra. Ostatnio graliśmy w zakładnikach, to dzisiaj zagramy rozbrajanie. Co by wam powiedzieć? Mapa się wczytuje, o. Będę trochę przymulony, bo przed chwilą ktoś mi zrobił niemiłą niespodziankę. O, Jezus, zamach bombowy kupił, no to ja wiedziałem, ustawienia już chuj, jestem głupi. C, T, C, T, C, T. O, wbiłem do CT. Tak, mam piękne USP. Malowane na zamówienie.
Let's go, let's go.
Tylko że jest pewien minus, jak ktoś nic nie wyrzuci, to nie będę mieć karabinu. Fuck. Fuck. Nie dał mi karabinu, a ja teraz będę mieć przez to problemy. No, oni mają bota.
Fire in the hole.
Dobra, już jestem.
Throwing flashbang.
Koledzy z terrorystów mają bocika. Koledzy. Oh yeah. Co za szuja, czekał, żeby mnie zabił. Nie wybaczę mu tego. Oj, nieładnie botów, nieładnie przejmować. No muszę im. A dobra, nie będę nic pisać. Napisali już to.
Deploying flashbang.
Dobrze, mają. Nie poczekam chyba sobie pewnie. <laughs> Podpieprzyli im wszystkie AK i cisną. Co ja tu robię?
We must move.
Ja tu nie chcę być. Ciągle gram w terrorysta. A w sumie już jest więcej, więc. Ale ja nie chcę być terrorystą, ja chciałem sobie M4 zagrać, on jest fajny. Oni mają teraz Skara, no i ja gówno zrobię.
Throwing flashbang.
Serio? Idę do CT, pieprzy mnie to. Będą siedzieć mniej. Mam to w dupie. Chciałem być CT, to mnie wygnoiło coś. O, flash. Nie wiem, czy ma AK podpieprzone.
Grenade out.
Jaki fart. Bo ja zauważyłem, że jak ktoś ma AK, co nie? I nie trafiam, to lepiej po prostu no po prostu się wstrzymać i tak strzelać seryjką. Co nie? Bo tak to nie trafi.
Get ready, I see them.
No i ten, lepiej strzelać seryjką, bo po prostu nie trafisz. To jest tak, że ktoś się ma jakby taki i się boi, że ten, że go zabije. I po prostu napieprzasz, co nie? Każdy napieprza, jak już widzi przed sobą wroga. A lepiej spokojnie zatrzymać się według mnie i tak po prostu strzelać seryjką. Wreszcie mam...
Let's go.
Nie, ja nie chcę tym grać.
Deploying decoy.
Ja chciałem M4, no nie chcę tego syfu. To nawet nie ma celności, to jest gówno. Kurwo.
Grenade out.
Dobra, dostał po dupie, więc już tu nie wyjdzie zapewne. Kolego!
Flashbang.
O! Jezu, skąd się tam wziął? Fuck, ja nie wiem, jak mógł mnie nie zabić, ale to było dziwne. O, ktoś tam jeszcze chyba jest. Koledzy! Kaj wy jesteście? Ja chcę was tylko uciszyć. Ała. To mi walnął. Chuj, Rusek, nie lubię Rusków.
Deploying flashbang.
Kolego.
Na B poszli.
Kurde, jest. Nic. Nice. O, pół meczowy, czemu to tak szybko? Podpieprzył mi, auga mi podpieprzył, tego ci nie wybaczę. Gdzie jesteś, ty co mi auga poddupcyłeś?
Do not be afraid. Let's go.
Gdzie ty jesteś? Będę cię wkurzać. Gdzie jest mój aug?
Watch out, sniper.
Tu mi poddupcył auga. Ty? Nie, ty masz AK. Ten mi poddupcył auga. Tak, to ten paździerz. Będzie mi broń kraść. Czemu my już dwóch mamy podnietych? A, idą. No, splantują. A wow, no tego.
Laying down smoke.
Fuck.
Throwing a grenade.
No fajnie ten 4 wygląda w takim świetle. Zabiłem coś. Chuje!
Defusing.
Czemu ja mam tyle na tam na spawnie? Proszę, dajcie mi tema.
This was our victory.
Ja pierdzielę, jaki farciarz. Łącznie tu 2 eurosy dropu, jaki fart. Też bym tak chciał. Train, nie, nie chcę traina. No, dobra, no jak chcę to będzie. Jakie farciarze, ja tu zostaję. Nie, też bym tak chciał. Ja bym ludzie wam chciał, powiem. Poprosiłbym AWP Snake Camo. Naprawdę bardzo cenne 5 eurosów tylko. Tylko warte. A mógłby być też ten bizon, co mu dropnął. A K bym szybko opylił. I widzicie, mam brzydkie. Znaczy nie jest brzydkie, ale chciałbym kamuflaż tego AWP. I nie wiem, co tutaj jest zmienianie broni, jak strzelę, ale okej. Kolego! Nie ma. Nie ma kolegów. Pipe Sowona weźmiemy.
Let's go, let's go.
Trochę zniszczony niestety. Fajny. Normalny też jest ładny, ale ja tam kamuflażek jak już mi dropnął, no to czemu miałbym nie korzystać?
Throwing flashbang.
B, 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 B.
That's a copy.
Au! Uuu! Jak się przestraszyłem. Kolego. Kurde, wiedział mnie. O, chyba to przegramy. Kurde, nie kampcie tak. Aż ta szybka reakcja. No Boże, będą kampić teraz, serio. Dobra, chociaż tego zdjął. Nie, ja chcę go skikować. No żal mi was, ja chciałem go skikować. A w sumie nie mogę chyba. No i biedny nie trafił. Serio? Chyba mam debili w teamie. M4 weźmiemy. Nie, nie od celownika, bo jak się kręci.
Push, push. Push, push, push.
Celności chyba nie ma albo. Po prostu się czuję, jakbym miał to zwykłe M4 M4 A4.
Smoke.
Nie, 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 kolego.
Ale on nas jedzie pięknie.
Grenade out. Flashbang.
Tutaj ktoś jest? Nie ma. Pewnie tam siedzą paździochy. Paździochy boczki wyłazić. Tam idzie jeden. Cichutko, cichutko, skradamy się. No ja chciałem go zabić. Jaka cisza, ludzie. Nice, koleś ich tam jedzie. Fuck, tam byli. Tak, zlamiłem to, bo go nie zabiłem od razu. Przynajmniej wiem, gdzie jest bomba i sobie to zaczekam. Chodźcie po bombę. Dobra. Na farcie go tam zdjąłem i się wygrało. Mój bizon. O nie. O, popatrzcie, mam seta.
All right, gentlemen, this is it.
Czekajcie, muszę się napić, fan. Nie, już nie ma. Nie napiję się. Para. Fajnie to wygląda. Jakbym się ktoś pytał. Nie, nie będę nagrywać z Source'a itd. Jeden szóstek, bo to szpetna grafa.
Throwing smoke.
Tutaj sobie staniemy i się przykampi.
Stoją na zamku cały czas.
Oh yeah. Ała, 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 ała. Kurde, nie chciałem.
Siema.
Nas jest mało. Nie wygramy tego. Gdzie tu to pisze? 5 i 7. To jest duża różnica, nas powinno być więcej. O, fajne M4. <laughs> Tam ciągle kampi.
Na zamku jest jeden na pewno.
Daję.
Pomóżcie, jak ktoś może.
<laughs> Serio go nie widzi? Weź go zdejmij, chłopie, na co ty czekasz? Kampisz tam. Ja pieprzę.
Jezu, jak on tam przełazi?
Ja nie widzę tego, co wy tam piszecie, jak już tego. Jak już jesteście martwi.
A, zlamy.
Ani nie słyszę.
Nie wiem. Nie liczy według mnie. Tutaj. A, ja dostałem
Weźcie wy tam długą tą trzymajcie, bo gościu cały czas naszym respem chodzi.
Let's go.
Albo ja potrzymam.
Tylko, że jest troszeczkę minusik, bo oni go słyszą. A on chyba o tym nie wie.
Deploying decoy.
Teraz ja sobie kampię. Będę fajny. Myślę, że jestem fajny, ludzie. Jak tutaj kampię.
Let's go, let's go.
Ale ich rozgnietli.
Targets acquired.
O ja pieprzę.
Takie baniaki się posypały.
Nie ma. Ja tutaj kampię.
Have eyes on enemy. I need support.
Nie ma. Mój teren. Dobrze, Maniek.
Throwing grenade.
Jedziemy. Z koksami. A moglibyście iść na shifcie, prosiłbym.
Area clear.
No dobra.
Elegancko.
O, Więźmy nasada. Czemu to piszę po rusku?
Let's go earn our pay.
Fuj! To jest po rusku na stówę, fuj.
Kurwa lagi mam, cieszcie się.
O kurde, lagi ma, no, uwierzę.
Decoys out.
Zazwyczaj ludzie piszą, że mają lagi, ale no chyba też tak raz napisałem, ale no mają lagi jak padają, to nie, ale jak kogoś zabiją, to lagi.
Incendiary. Grenade out.
Na długie jest jeden. Dwóch. Albo i trzech.
Serio?
Grenade out.
Ten podkłada, oni nawet nie wiedzą, serio.
Zamknij mordę.
Czemu? No te wszędzie mi takie dobre bronie dropują.
Deploying flashbang.
Fajny jest ten samochód.
Throwing fire.
Ale przegramy to dzisiaj. Kurde, weźcie to, on plantujcie, no. Nie ma na co czekać.
Defusing the bomb.
Ostatnia chwila, no ale się udało w końcu, to nie?
GG.
Let's go, let's go.
Obojętnie, dobra, już jestem idzie.
Move it.
AWP weźmiemy.
Move it, move it. Move!
Może mi pójdzie jak ostatnio i będą same headshotiki.
Flashbang. Let's move!
Na to nie liczę, no ale liczę, że chociaż kogoś jednego zabiję.
Laying down smoke.
Kurde, mol, ja!
Need support now.
No i on strzela serią, no i widzi, że to zawsze trafia, to nie?
Throwing grenade. Need backup.
Dobra, przegraliśmy to. Nie, serio, ten go zabił. Podkłada bombę. I tam 4 jest według mnie z bliska lepszy od Akacza. Znaczy jest daleka, bo Akacz nie ma takiej celności dobrej. Znowu mu poddupcyli. Nie no, co za kradzieje. Oj, kolega nieładnie kampi. No, ale go zjechał pięknie. Poddupcony auk. Nie lubię takich kolesi, co broni mi poddupcają albo komuś. Weźmiemy. Kurde, kasy mam mało.
Go, go, go.
Hajs się nie zgadza. Chciałem sobie AWP kupić, no ale to nie dednę i teraz Famasa wziąłem. Nie chcę tracić mamony.
Decoy.
No już mam mniej życia, no ja pierdzielę. Coś mi nie idzie teraz. No ruskie napisy to też jest ohydne, naprawdę.
All clear.
Fuj, jak ja nie lubię ruskich napisów, to po prostu to jest. No ja ile jeszcze mam życia? 5? 3. No blisko.
Fire in the hole.
Wszystkie bronie nam zadupcają, zauważyłem.
Let's roll. I need support.
Nie, nie zabił go, ja nie wierzę. Ale to jest też bardzo niesprawiedliwe, bo nas jest 6. Nie, dobry, dobry jest ten koleś. Dobra, oni tego nie przejmą. Koleś ma 0,6, seriously. Zastanawia się, co poddupcyć. Bardzo ciekawe, komu? Wybiorę osobę, której poddupcę broń.
Grenade out.
O, zabił kogoś, ja pieprzę. Jest. Jednak to zrobili. Dobry jest ten INS. Widać, że koleś ogarnia, ja lamię. Wezmę AWP, pieprzę tą kasę, kurde.
Let's go have some fun.
Będę tak grać.
Decoy's out. Deploying decoy.
Dzięki. Decoya mi przed ryj walnęli. Ja sobie tutaj skampię i z tym. A ładnie, ładnie. Też tak będę robić, bo jestem fajny.
Grenade out.
Nie, no kurde, ja chciałem go zabić, no po co tam granat waliłeś?
Tutaj sobie wyjdziemy i przykampimy na... Dobra, gdzie już jestem. Nie chciałem pauzować, bo to główienko. Gdzie jest ten ostatni? Paździoch. O, paździochów już jest o dwa mniej. Przedtem nas było dwa mniej, to teraz paździochów jest o dwa mniej. Kajon jest tam, jest gdzieś, ale ja stąd nie pójdę. Bo on chyba nie ma bomby. Nigdzie nie idziemy. I sobie tu skampimy. Cholera, jedzie nas tam. Jeszcze tylko minuta. Kurde, co on z nami wyprawia? Trzeba tam iść, bo jeszcze przegramy. Siedzi tam. O Boże, myślałem, że już go zdejmie. <laughs> Nie się.
Kurwa, lagi mam, kurwa. Ja sam ładnie jak on mi trafił.
Zawsze wszyscy.
Ale pech niezły, to już centralnie na łbie celownik miałeś, co nie? Masakra. Ja bym się zdenerwował.
Ale i tak nieźle ujebał ich.
Throwing flashbang.
No, nieźle.
To jest bardzo duży zbieg okoliczności, możecie to zauważyć.
Throwing grenade.
Czekajcie ludzie, tam ktoś wyjdzie. Kolego, wyjdź tam, proszę cię. Ja tylko cię zdejmę. Dziękuję. Nie ma, ja już się po ostatnim razie uczuliłem na to, nie. Ała, jak? Ja go nie widziałem. Serio, trzy życia znowu ktoś ma.
Hold this position.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Ten pada na jeden nabój. No nie, no nie ma tak jak podpieprzyć komuś broni i ją oglądać. To jest po prostu dziwne, według mnie. Może ja to nie wiem, jak to uznać za podziw, czy koza winę, nie wiem. Znowu ruski napis. Ja nienawidzę tych ruskich napisów.
Pod drabą jest.
I'm in position.
Podpieprzyli nam wszystkie broni. Cisza. Dobrze. Ten ma 3 hapsy, więc raczej nic nie zdziała. Kurde, jednak ten...
Haha, kurde, mnie zrobił w jajo. Szmaciarz. <laughs>
No co jebany, co?
Ale dobre, dobre, też bym tak zrobił.
Kurde, nie.
Dobra, dobra.
Ile jest? 5-5? Nie, 5-4. Staliśmy na AP znowu!
Let's do this and get back in time for chow.
I znowu będziemy kampić. Nie sorry. Panie, ja tam chcę kampić.
Fire in the hole.
Nie, nie można im tak dać przejść. Bo już nas tam wpuszczą. O kurde, zdjęli kogoś fag.
Deploying decoy.
Nie ma. Nie, nie ma, oni nam plecy zrobią zaraz. Będą plecy takie, że się zesramy. Jak mówiłem. Nie, ja nie chcę restartować, ja muszę kończyć z tym.
No schody, nie?
5 rund. Nie stać, nie stać tej kasy stracić.
Push, push, push.
No bo na bogato się wykupuje, no ale no co ja poradzę.
Decoy.
Kasa jest, hajs się zgadza przez chwilę.
Fire in the hole.
Kolego, dzień dobry. Może mnie chcesz zaszczycić swoją obecnością tutaj? Serdecznie proszę. Ała! Debilu, nie strasz mnie! No już bombę zplantowali, ja pieprzę. No ja jeszcze zabił. No i pod dupcem mi M4, no nie wytrzymam. Dobra, przegramy to chyba. Aha, bomba jest tu, ale po co ją odplantować, co nie? Jakoś nie widzę, żeby ten koleś nie ściemnia mi tu. Oj, nie będziesz mi swojego M4, tak mi przykro. Jakim prawem? No żal mi cię koleś, miałeś jedno. Factory New jeszcze mu się wylosowało. O ja pieprzę. Jaki farciarz.
Move it, move it.
A nie, serio dał cenik w tym.
Throwing grenade.
Już jeden padł.
Grenade out. Decoys out.
No mi coś nie idzie tym razem.
Tutaj jest prawie. Jest jeden śmiały. Au! Ktoś mi granat dupnął. Tam się wziął. Ej, ktoś mi to wziął. Czemu ja mam lagi? Au. O cholera, jakie to AWP jest drogie. Ej, ja pieprzę, one kosztuje z 10 euro. Ale są lagi, teraz to już rzeczywiście są lagi. Tam pod dupcy łaka. Miłe. Przegramy to szkoda. Ja jeszcze.
A i wam też tak laguje? Z tego serwera, czy tego, czy tylko mi?
Move out.
No mnie też strasznie ścina, nie?
Są lagi, są.
No to serwer niestety chyba.
No serwer, no przecież.
Trzeba zgłosić.
Proszę, proszę was, no mój komputer z lagami, no nie róbcie sobie jaj. Zgłośmy serwer. Były lagi przez jedną rundę, zgłaszamy serwer. Kurde, jak kampią, serio. Nic się nie dzieje ciekawego. Uuu, fajne M4. Ja mam takie tylko zniszczone. Będziemy czekać do października, co nie? A ten nadal ma moje M4, no ja pierdzielę. Dobra, jednak to przegraliśmy, ludzie. Muszę się niestety z wami pożegnać. O, zabił mnie. No i ludzie, dropnij mi coś. Dobra, nic nie dropło. Nara.